Hejka wszystkim. Dzisiaj tak wieczorową porą yy, na temat yy, podłączenia kamery cofania w rekordzie. Tam już parę osób pisało pod filmikami, no nie było czasu ani przed żniwami, ani nawet po, po młocie soi. Dzisiaj taka wolna chwila, no to zrobimy materiał. Tak, lecąc po kolei od samej kamerki. Yy, kamerka jest drugi raz montowana. Była montowana poniżej, tak jak tu widać, są na nitach, yy, zaraz nad tym profilkiem. I została przeniesiona jednak do góry. Yy, nie, yy, była na dole, odległości dobre były, bo daleko widziała, ale było to w samym zbliżeniu, pod całym kombajnem było wszystko wąsko. I to jest kamerka jedna z dwóch, która jest, pokazuje dość tym szerszym kątem. Druga jest jeszcze nie zamontowana. Ta pokazuje akurat szerszym kątem i dalej. No nie jest to może wtedy już takie wyraźne wszystko, tak jak się należy, ale wiadomo, zarys jest, tak? Tak jak mówię, została zamontowana wyżej, bo zależało mi na tym, żeby to łapało też po rozłożeniu sieczkarni profil. Mniej więcej było to zbliżone przy samym dojeżdżaniu. Minus tego, yy, przy cofaniu, przy jakichś krzakach czy coś, kamerka jest wysoko, gałęzie, liście potrafią yy, zasłonić yy, samą sieczkarnię, co czego przykładem jest pogięcie tych blach tutaj od sieczkarni, no trochę to już się wyklepało. No wiadomo, jest coś za coś. Wysokość do szerokości. Plac dobry obejmuje, ale tak jak mówię, yy, Jednak jakby były na przykład dwie na tył po bokach, to by to byłby inny efekt. I co dalej? Kabelki są poprowadzone jak na razie po czujniku zapchania elewatorów. Wszystko to jest takie zrobione od sztuki, bo było robione w kilka godzin przed, przed pierwszym wyjazdem. Nie było już po prostu możliwości poprawek jakichś. No, była ewentualnie jedna poprawka, no to tak jak mówię, po przeniesienie do góry kamerki. Jest to tak poplecione, powinno się to peszlem owinąć lepiej, zabezpieczyć i tyle jest wspólnego z innymi kablami do tego momentu. Yy, dlaczego? Bo sama złączka jest takiej grubości w stosunku, no tak jak do palca. To są złączki yy, już pokażę, jak rozkręcę, bo jedną ręką telefon, drugą rozbierać. Yy. O. Czteropinowe. I dobre to jest, bo jest, yy, jest ząbek, tego się nie podpięcia się nie pomyli. O. I skręcane, skręcane jest na gwincie. Może nie jest to jakaś szczelność, bardzo szczelne, wodoszczelne, ale, ale lepsze niż zwykłe wsówki. I co? Bo dlaczego było tu tak zrobione? Są za szerokie, za grube te złączki. Niestety w żadnym miejscu by to nie przeszło, nie zmieściłoby się po kablach od instalacji elektrycznej, czy od, czy, czy od yy, świateł, czy od tego czujnika. I dlatego jest puszczone drugą stroną.
Tu jest zejście na dół. Wszystko, wszystko montowane na trytkach i doprowadzone po prostu ładnie do zejściem. No trochę to zejście tu koło tych wycząs pod, na podsiewacz nie jest dobre, ale o co mi chodziło? Jest ładnie schowane. Tu jest ominięte. Też by się dało, przydało coś os-, osłonić od tych rantów ostrych. Ostrych, nieostrych. Ale jest ładnie puszczone za przewodami hydraulicznymi od, od kierownicy, od, yy, od wspomagania na siłownik. I o to mi właśnie chodziło, że jest schowane. Cały czas nic, nic nie zawadzi. Tu jest puszczone od dołu. Trytkami to jest ładnie kabelek naciągnięty w miarę. Tutaj sobie przechodzi. W razie jakiejś naprawy czy czegoś nie powinno się to uszkodzić. Jeszcze jest tutaj przejście, tak samo cały czas przewodami, przeplecione przez przewody. Tutaj sobie biegnie i tu już jest odbicie yy, na przewody, na mocowanie od, od odcofania gardzieli. Tutaj tędy właśnie. No i to tak, takim układzikiem po prostu jest puszczone. I tutaj jest cały kłębek, cała pozostałość kabli. Yy, od razu mówię, kable wziąłem piętnastometrowe. Bo akurat tak, takie, takie, tak, taki zestaw trafiłem akurat yy, na internecie na wysyłkę. I kable sobie biegną Do góry i wyjściem tu jest tak jak ta żółta taśma, tam jest wyjście już na sam monitor. Ale to nie jest wszystko. Bo tak jak mówiłem, jest w zestawie były dwie kamery. Yy, I do tego przychodził między łączeniem tych dwóch kamer jest po prostu taki mały rozdzielacz kablowy yy, ze złączkami tak samo i yy, no nie jest tam ta podpięta, no nie. No i wszystko to jest pod całą konsolą od, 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 yy, pod zegarami. Teraz tak. Yy, kamerka, no tak wiadomo, po załączeniu yy, zasilanie tam było, no trzeba by to zdejmować tę konsolę całą, żeby pokazać, jak to jest podpięte, ale tak, tak jak zazwyczaj yy, trzeba znaleźć po prostu prąd plusowy, yy, tak żeby było po załączeniu kluczyka, żeby się to dało załączyć. W tej chwili jest wyłączone. Kamerka fajnie działa, bo yy, pamięta po prostu, yy, jeżeli zostanie niewyłączona, a odłączymy prąd, ona po załączeniu prądu z automatu się włącza. W tej chwili jest tak jak widać. O. No i w tej chwili taki jest odbiór yy, na tę podczerwień, bo wiadomo, tam jest ciemno. Tam były rozłączone wcześniej te yy, kamerki. Yy, co? Yy, tak jak mówię, tu jest w tej chwili złączka już tam za tym trójnikiem owinięte, żeby to się nie, to się nie, nie rozepnie, ale tak ochronnie po prostu jest zrobione izolacją, żeby na ostrym nie było. Yy, tak jak mówię, ta, taka akurat co jest, to jest na stałe z liniami cofania. Druga ma, yy, druga ma załączane linie. No w tej chwili, no to wiadomo, nie jest podpięte.
Docelowo, docelowo ma być wrzucona do, do zbiornika. Co tu można powiedzieć? No funkcji jest dużo. Jest, jest odwracanie obrazu do góry nogami, od prawej, od lewej. W ogóle te lustrzane jakieś odbicia, no to tak jak tutaj w tej chwili. W menu mamy, no właśnie, tu jest, jest, jest w menu dużo tych ustawień i kolor, i, i kontrasty, i, i jest dużo, dużo tego, no. Zoom, przybliżanie, no co komu, co komu pasuje. Tu jest do menu, do przestawiania menu, plus, minus. Co jeszcze? To już chyba trzeba by... Aha, co? A u mnie akurat tak się trafiło z podpinaniem plusa, że jeżeli by mi wywaliło bezpiecznik, to po prostu mi nie na zegarze tutaj tym głównym nie, nie działają wyświetl-, nie działają wskaźniki. Nie, może coś jest nie tak, może ten, że, że, że wywaliło, no ale akurat bynajmniej tak trafiłem na takie podpięcie, no nie po stacyjce. Yy, drugie co, no to już muszę tam wam pokazać, yy, bo były trzy kable do podpinania zasilania, no to tak wam przejdę i zaraz pokażę na schemacie, bo jest, jest wszystko. I tak, yy, no tutaj jest taki schemacik. Oczywiście wiadomo, nic, nic po polsku, wszystko po chińsku, no nie po chińsku, no ale wiadomo, chińskie, chińskie wszystko, no to i tak, minus, no to do, do masy, wiadomo. I są dwa plusy, z czego jeden jest właściwy, prawdopodobnie już nie pamiętam, ale to był bodajże czerwony, niebieski, tutaj to tak wygląda, aby był niby zielony. Kto tam zna angielski, czy jakiś tam, no to niech sobie przeczyta, ale po mojemu rewerse to no to do, może prawdopodobnie jest od włączania sygnału wstecznego. E, tak było w internecie, tam w jakichś instrukcjach opisane. I wtedy miało wzbudzić yy, Tę drugą kamerę. U mnie bynajmniej to po, po, w trakcie jak podłączałem, no to yy, te jedne kamery po prostu blokowało jakoś czy coś, nie wiem, coś było nie tak. Bądź w każdym razie jest tylko podpięty bodajże czerwony i, i minus do masy, no nie? No ale to, mój, to, to, to jeszcze tak jak mówię. Yy, no to wiadomo, tu jest V dwa, no to jest prawdopodobnie ta, co była, ta, co jest zamontowana z tyłu, i V jeden, yy, no to jest ta, do której będzie zamontowana. No jest ona tutaj. I co, tak jak mówię, ona ma mniejszy kąt widzenia, ale jest bliżej, jest wszystko zbliżone według tamtej, jest yy, większa ostrość. Czyli po prostu z miejsca się to kwalifikuje no, na, na, na lepszą dokładność, tak jak do zboża, no nie? One mają inne oznaczenia nawet i, i tak wygląda. Małe takie, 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 takie stal, no nie jest to stalowe, bo wiadomo, to jest proszkowe, utwardzony materiał metalowy, metalopodobne coś. Ale fajne, szczelne, tak samo na podczerwień, to tak jak mówię, no to działa, działa, bo widzieliście sami, no nie? W zestawie był jeszcze od zakłóceń moduł, ten filtr, taki sobie filterek przeciwzakłóceniowy do kamery cofania. I niestety nie jest zamontowany, bo jego parametry nie są na dwadzieścia cztery, tak jak w rekordzie, tylko bodajże tam w opisach było do piętnastu. Tego tutaj nie ma podane. Dla porównania tutaj jest cena. Yy, to było jeszcze zamówione tak, którego to było zamówione? dwudziestego lipca.
Wiadomo, plastik, obudowa, monitor plastikowe, wszystko nie zgrzypi, ale no. Do tego w zestawie, tak jak tu mówię, drugi kabel piętnastka. Można było tam dziesiątkę, no. Można było, można było krótsze, no ale aby miało braknąć, no to lepiej większe, dłuższe. Yy, zresztą wtedy jak zamawiałem, to tylko akurat taki był, to akurat nie od tego. Przełączniczek schowany na zapas. Yy, mogły być dziesiątki, no ale to wtedy, no nie było wtedy akurat tak w ofercie nie mieli. Pilocik taki na baterię płaską. Tutaj wysuw na paznokcia wysunąć, no. Takie coś, no. Przecież nikt nie będzie latał z pilotem po kombajnie czy coś włączał, wyłączał. I co? Yy, tu jest taka nakładka, przylepka w takim kształcie, żeby gdzieś na szybę przylepić. Nie wiem, czy by to zdało egzamin. I była, jest jeszcze oprawka, która no leży, robi za półeczkę w kombajnie. Do montażu monitora gdzieś w obudowę, czy coś, coś w tym stylu. No tak jak widzieliście, zrobiłem. Zrobiony jest na ramce stalowej, tam przykręcony na jednym wkręcie. Czy jestem zadowolony z tego? No na pewno. Bo, bo widać, nie wiedzie się już, nie jest takie ryzyko, żeby gdzieś w tył, z tyłu coś yy, wjechać. A propos jeszcze tego, można by to komuś opchnąć, aby ktoś chciał, no ale to tak jak mówię, no. To jest do piętnastu maksymalnie ten zakłóceniowy, tam na zasilaniu, nie na dwadzieścia cztery. Ja bym to doczytał, to bym go w ogóle nie brał, bo on tam ile dopłaciłem do niego. No w sumie dwadzieścia pięć złotych. Sam zestaw wyszedł pięćset. No. Adres firmy.
Dane. Jak komu, ktoś by chciał dzwonić, to zamawiać. Nie, powiem wam, że nie, nie, nie jestem. Yy, jestem po prostu zadowolony z tego, bo za te pieniądze to jak chciałem na przykład yy, w normalnym sklepie kupić, to na przykład dajmy na to u Korbanka na Antolce, to liczone było tak gdzieś od półtora tysiąca. Zestaw z dwiema kamerami. Także nie są to duże pieniądze, a cieszy i przydaje się. Jak zamontuję na żniwa kamerę do zbiornika, no to też tam coś wrzucę. Jak na razie to się sprawuje. Także do następnego.